Jesteśmy na Pegasusie pięćset sześćdziesiąt z wysuwaną konsolą. Wypływamy z mariny Szekla w Augustowie. To jest pierwsza próba dla tej łódki na wodzie po raz pierwszy. I teraz pan Jacek pokazuje wysuwaną konsolę. Jak to się czyni i to można nawet w trakcie pływania, oczywiście zachowując wszelkie względy bezpieczeństwa, wysunąć. Robi się to w bardzo prosty sposób. Ja zaraz też to spróbuję. Widzę, że tam jest mechanizm trochę podobny jak przy drzwiach, tak? Są szczotki.
Żeby zamaskować wnękę, tak? I bardzo wytrzymałe szyny.
Chodzi o to, żeby się to nie wyrobiło po iluś tam razach, prawda?
Dokładnie.
Ta łódka będzie też pływać w czarterach jakichś, ludzie będą ją mocno eksploatować. Każdy będzie chciał zobaczyć, jak działa ten system wysuwanej konsoli, prawda?
Jak najbardziej. No proszę zobaczyć, konsola jest teraz stabilna, ona nie może latać podczas szybkiego pływania. No a to jest fajne, że możemy ją w każdej chwili schować do środka i płyniemy w środku.
Czy ona ma jakąś blokadę?
Tak, jak najbardziej tutaj z dwóch skrajnych punktów zaskakuje przy skrajnym punkcie na zewnątrz i skrajnym punkcie,
To następne wersje Pegasusa będą miały to pewnie robione elektrycznie.
no, niewykluczone. Pomaga to również podczas manewrów portowych, gdzie musimy niejednokrotnie troszkę sobie złapać, przycumować łódź, tak?
Tym bardziej, że na takiej małej łódce nie można drzwi bocznych zrobić, jasna sprawa.
Dokładnie, dokładnie. No coś za coś. Tu nie chcieliśmy ani robić łodzi asymetrycznej, yy, ani robić właśnie tutaj tych, tych drzwi bocznych, tak? Yy, to jest konstrukcja, którą myślimy, że